Książka to jest coś takiego, co trzeba to najpierw napisać. Tylko że żeby to napisać, to najpierw trzeba dobrze pomyśleć, jak to trzeba napisać.
Ciao a tutti, belli e brutti. Słuchajcie, dzisiaj filmik troszeczkę inny niż a, zazwyczaj, no bo nie o Włoszech, ale no wiecie, e, chciałbym się czymś z wami podzielić. Jak wiecie, siedziałem w kwarantannie, miałem troszeczkę czasu, jak pewnie widzieliście w ostatnim filmiku. E, I wpadły mi w ręce fajne rzeczy, a jako że zbliżają się święta, co pewnie widać tu i tam za oknem, jak wam coś będzie migać, a to nie wiem, czy będziecie widzieć migające światło, czy będziecie widzieć reflektor tutaj, który się odbija, ale jeśli wam coś czasami mignie, to słuchajcie, to są już światełka świąteczne, a w kominku ogień, słuchajcie, a dekoracje się pojawiły, bo już za niedługo święta. A w związku z tym właśnie a, chciałbym wam zapre- zaproponować fajny prezent dla znajomych, dla rodziny, słuchajcie, bo jak wiecie, książka to najlepszy prezent dla wszystkich. A, i na tym kanale, słuchajcie, będziemy promować czytelnictwo, bo czytanie jest fajne, czytanie rozwija, a czytanie jest sexy, a i kto nie czyta, ten dużo traci.
To taki przedmiot, żeby ludzie się nie nudzili, tylko żeby sobie czytali.
I nie mówcie mi, słuchajcie, że nie macie czasu, bo e, ja też kiedyś e, taką wymówkę miałem. To znaczy generalnie to ja zawsze czytałem, ale e, teraz czytam o wiele więcej, e, z racji tego, że odkąd e, jakiś czas temu w telefonie, słuchajcie, pojawiła się a, taka funkcja jak raport, że możecie zobaczyć, ile czasu spędzacie przed telefonem i e, ja sobie kiedyś gdzieś to, gdzieś to sprawdziłem i, i się przeraziłem, słuchajcie. E, także jak sobie uświadomicie, ile czasu spędzacie przed telefonem, ile czasu spędzacie przed telewizorem, ja akurat mam to szczęście, że a, nie ślęczę za dużo przed telewizorem, to znaczy nie jest tak, że telewizor a, to jest coś, co spędza ze mną a, większość dnia, chociaż podczas kwarantanny troszeczkę nadrobiłem, to prawda, ale no powiedzmy, że nie jest to jakieś medium, do którego ja przywiązuję jakąś e, wielką wagę i praktycznie oprócz oglądania a ostatnio więcej seriali, a czasem jakichś filmów, to tak naprawdę nie, nie, nie tracę czasu na jakieś dziwne i śmieszne a, programy w postaci, nie wiem, gotuj z kimś tam, jakieś tam, nie wiem, tańce z gwiazdami i takie rzeczy. To absolutnie nie dla mnie. E, także słuchajcie, jak sobie to wszystko a, przemyślicie, sprawdzicie, zobaczycie w telefonie, ile czasu spędzacie i ograniczycie a, ten czas, powiedzmy, do godziny. To znaczy, nie wiem, jak w, Wieczorami siadacie te dwie godziny a przed telewizorem, bo jestem pewien, że większość z was tak ma, że siada wieczorem, włącza telewizor i sobie tam siedzi godziny dwie, trzy. Jeżeli odetniecie z tego, słuchajcie, godzinkę, to będziecie mieli naprawdę dużo czasu, żeby poczytać, a i przy okazji dowiedzieć się czegoś mądrego.
Książka to jest papier poskładany taki.
E, słuchajcie, i dzisiaj e, chciałem wam zaproponować to, co mi wpadło przez, e, podczas kwarantanny w ręce, słuchajcie. E, to jest... To są trzy książki. Trzy książki tego samego autora, słuchajcie, a Piotra Lipińskiego. To są reportaże biograficzne. Bo pewnie, a jak zauważyliście, to jest tak. Bierut, tutaj jest Gomułka i tutaj jest Cyrankiewicz. I teraz a od razu wam mówię, że podejrzewam, że już większość z was miała coś takiego, Boże, tylko nie biografię, bo ja wiem, że ludzie a, nie lubią za bardzo biografii. I to jest pierwszy plus, słuchajcie, to nie są biografie, to są reportaże biograficzne. Słuchajcie, to jest biografia, która u mnie była na półku, półce, na półku, na półce, a, Beria, to jest, słuchajcie, pokaźna cegiełka. To jest biografia, to co teraz właśnie czytam, słuchajcie, Garibaldi, też e, pokaźna cegiełka. Tutaj, żebyście sobie nie myśleli, że tu jakaś pornografia, słuchajcie, to jest akurat zakładka z Wenus, tak żeby nie było, że jakaś pornografia. Nie? Słuchajcie, to są biografie, to są cegiełki, natomiast te książki nie przerażajcie się, bo a, w sumie trzy razem to mają, nie wiem, sześćdziesiąt procent tego, co miał Beria, nawet nie, chyba mniej. To są reportaże biograficzne, a więc nie jest to typowa biografia, urodził się dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego skończył jeden dzień, a trzydziestego pierwszego a tydzień mu stuknęło i tak dalej i wiecie, i cała epoka historyczna nakreślona, bo jak ktoś czyta jakąś dobrą biografię, to musicie wiedzieć przecież, a na pewno wiecie, że osadzona ona, ona musi być w kontekście historycznym, dlatego one najczęściej są takie grube. Natomiast tutaj, słuchajcie, jest krótko, zwięźle i na temat. I do tego, słuchajcie, bardzo ciekawie, bardzo fajnie napisane, mnie się bardzo podobało. I słuchajcie, bardzo, ale to bardzo, bardzo ciekawe. Kawał polskiej historii, tej niekoniecznie najlepszej historii, chociaż najnowszej. Yy, Najnowszy. Ja wiem, że dla tych, którzy oglądają ten filmik i urodzeni są, nie wiem, po roku dwutysięcznym, czy nawet w latach dziewięćdziesiątych, to dla was te lata siedemdziesiąte, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte to jest w ogóle jakiś kosmos, otchłań i prehistoria. Ale no jest to, słuchajcie, wpisuje się to w naszą najnowszą powojenną historię, a, którą warto znać, naprawdę warto znać. A, starsi, starsi na pewno pamiętają, e, młodsi a na pewno się mogą czegoś ciekawego dowiedzieć, słuchajcie. A, no i trzy postacie bardzo ważne, słuchajcie. Ten pan, ja wam nie będę mówił w ogóle e, o czym są dokładnie te książki, no bo, znaczy o czym są, no wiadomo o czym są, ale nie będę wam tutaj jakoś bardzo a was szczegółami zamęczał. E, słuchajcie, ten pan, Bolesław Bierut, <clears throat> pierwszy prezydent Polski po e, drugiej wojnie światowej, potem e, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, bo tak to się e, nazywało, e, no bo potem nie było prezydenta. Konstytucja z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego zniosła urząd prezydenta, a, a jego kompetencje przejęła Rada Państwa. E, słuchajcie, ten pan, też sekretarz, a, który był następcą tego, nie bezpośrednim, bo tam między nimi była przerwa, ale e, to też bardzo znane, znana osoba. Słuchajcie, i ten pan, premier, a tak zwany wieczny premier, bo a, Józef Cyrankiewicz to jest ten człowiek, który w historii Polski a, urząd premiera sprawował, sprawował najdłużej, bo sprawował go w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem pięćdziesiąt dwa, a i potem znowu od pięćdziesiątego czwartego roku do siedemdziesiątego, dlatego też zwany był wiecznym premierem. I gdzie mu tam, mogą mu tam jakieś Tuski, Morawieckie, słuchajcie, a nie wiem, jeszcze, jeszcze długo, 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 żeby pobić rekord tego pana. E, słuchajcie, ci dwaj panowie strasznie się nie lubili, strasznie się nienawidzili. A ten człowiek, słuchajcie, nie był komunistą, on był stalinistą. Wielki fan, chyba ostatni, ostatni z największych fanów Józefa Stalina, do końca wierny swojemu wodzowi. Nawet zmarł w Moskwie trzy lata po Stalinie. Stalin zmarł w pięćdziesiątym trzecim, a Bierut zmarł w pięćdziesiątym szóstym, kiedy był na zjeździe partii w, w Moskwie. Naprawdę zagorzały fan a Józefa Stalina. Mniej więcej taki sam fan Józefa Stalina jak ja jestem fanem na przykład Leonardo DiCaprio albo... E, chociaż to chyba nie najlepsze porównanie, nie? Porównał ktoś kiedyś Stalina do DiCaprio? Jezu, jakby się, jakby mnie DiCaprio słyszał, to... Ale nieważne, słuchajcie. E, zagorzały stalinista.
Gomułka, słuchajcie, a to był prawdziwy komunista z krwi i kości, który w komunizm wierzył i to do samego końca i stracił wiarę, ale nie w komunizm, a w Polaków. I też bardzo ciekawa biografia, słuchajcie, bardzo ciekawa książka, znaczy reportaż biograficzny ciekawy. Człowiek, który naprawdę miał wielki potencjał i on ewidentnie był przez ludzi w pierwszym okresie bardzo lubiany, bardzo ludzie czekali, żeby wrócił, bo po pewnych, miał tam pewne perturbacje, siedział w więzieniu, potem kiedy wyszedł, bardzo właśnie ludziom zależało na tym, żeby był, był u władzy znowu, żeby to on objął urząd i stery państwa. W swoim szczytowym okresie był mniej więcej tak popularny jak, słuchajcie, Beatlesi w Polsce oczywiście.
Love, love me do. You know I love you.
Natomiast potem roztrwonił praktycznie cały kapitał i stał się takim Michałem Wiśniewskim, czyli już powiedzmy człowiekiem mniej popularnym. W ogóle jakieś dzisiaj dziwne porównania mi się takie, sorry, nie? E, człowiek, słuchajcie, który e, zasłynął najbardziej chyba tym, że strzelał do robotników na wybrzeżu, e, przez co bardzo źle się zapisał w historii, bardzo źle się zapisał, tragicznie zapisał się w historii, postać naprawdę e, tragiczna. No i ten pan, słuchajcie, ten pan, który z kolei <laughs> zasłynął tym, że a, tym swoim słynnym powiedzeniem, e, gdzie powiedział, że kto podniesie, czy jeżeli ktoś podniesie rękę na władzę ludową, to mu władza ludowa tą rękę odrąbie.
Każdy prowokator czy szaleniec, który odważy się podnieść rękę przeciw władzy ludowej, niech będzie pewny, że mu tę rękę władza ludowa odrąbie w interesie klasy robotniczej, w interesie chłopstwa pracującego.
I to jest właśnie, słuchajcie, ten pan, e, socjalista przed wojną, więzień Auschwitz podczas drugiej wojny światowej i jeden z największych konformistów, e, słuchajcie, po drugiej wojnie światowej, a jeden z największych konformistów e, polskiej polityki. Jakbym go miał do kogoś porównać, e, to chyba najbliżej by mi było do pana Gowina. Takie porównanie, no bo wiecie, zawsze na górze, zawsze u władzy, ale tak naprawdę odpowiedzialność zawsze kogoś innego. Także ja sobie siedzę, ja mam fajnie, ja mam wygodnie, a za, du- za dupę to będą ciągnąć tego, albo jeszcze kogoś innego, ale nie mnie. Także ładnie. Także słuchajcie, Taki kolega. Polecam, słuchajcie. Polecam. Fajna rzecz na prezent. E, możecie kupić tacie, mamie, siostrze, a braciszkowi, młodszemu, starszemu. E, każdy może poczytać, słuchajcie, e, bo książka to jest taka rzecz, że e, mogą ją przeczytać wszyscy. E, czy, czy rodzice, czy dzieci, słuchajcie, możecie się potem powymieniać. A święta się zbliżają, słuchajcie, także prezenty pod choinkę e, możecie kupować. A ja polecam wam właśnie takie prezenciki.
Książka to mniej więcej to, co komputer. Tyle, że, yy, tyle, że się ją nosi i jak upadnie, to najwyżej się może podrzeć, ale wtedy ją można no, skleić, a komputera się nie sklei.
Słuchajcie, a więc polecam na święta, bo to już ostatni dzwonek, żeby kupować prezenty, także e, uważam, że książka to jest bardzo fajny prezent. Jeszcze raz podkreślam, reportaż biograficzny, nie biografia, a więc e, nie przerażajcie się. To się czyta bardzo fajnie, bardzo szybko. E, napisane to jest bardzo prosty i przystępny, bardzo, bardzo prosty i przystępny sposób. Nie ma tony nazwisk, nie ma tony dat, jest po prostu tylko to, co niezbędne. E, I generalnie, jeżeli a, tak jak ja, przeczytacie sobie trzy, to będziecie mieli dosyć fajne, dosyć fajne spektrum tego, co działo się w Polsce po drugiej wojnie światowej, a, aż do lat siedemdziesiątych, bo w roku siedemdziesiątym potem przychodzi era Gierka.
Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
E, także e, będziecie mieli jakieś minimum takie, żeby mniej więcej wiedzieć, co się w tej Polsce działo w czasach, kiedy żyli wasi dziadkowie, czy też wasi rodzice. E, no a potem jakby ktoś, słuchajcie, chciał sobie poszerzyć i wejść troszeczkę w głęb- głębiej, słuchajcie, w temat, to e, ten pan ma dosyć fajną e, biografię, ale to już jest biografia, bo to już jest porządna cegła, siedemset stron, o ile mnie pamięć nie myli. No, chyba siedemset stron. Piotr Gajdziński napisał Gomułka, Dyktatura ciemniaków, taki podtytuł. No ale to już jest coś, co jest powiedzmy bardziej wymagające od czytelnika. Co ciekawe, ci dwaj panowie, słuchajcie, cały czas czekają a, na porządną biografię. Nikt jeszcze, żaden z tych dwóch panów nie doczekał się porządnej biografii, takiej jak na przykład doczekał się Gomułka e, czy Jaruzelski.
czy tam, nie wiem, jakieś inne postacie historyczne. Ci dwaj panowie jeszcze się nie doczekali, a szkoda, bo zwłaszcza ten pan jest dosyć ciekawą personą. No ale nikt jeszcze, słuchajcie, nie zgłębił tematu, a, a szkoda, żeby, żeby powstało coś większego, bo to naprawdę szybciutko, ciach, ciach i, i po sprawie. Takie naprawdę, minimum. I to by było na tyle, słuchajcie. E, także Italia Instrukcja Obsługi poleca tym razem polską literaturę, e, włoską literaturę, e, czy jakieś książki związane z tematyką włoską pojawią się. Nic się nie bójcie, nie przejmujcie się. A pojawią się, ale to sobie może zostawię na jakiś taki dłuższy filmik, gdzie wiecie, troszeczkę więcej wam będę ględził, a troszeczkę bardziej was będę zachęcał. E, natomiast dzisiaj, słuchajcie, taki e, szybki i konkretny filmik. Święta są. Kupujcie prezenty. Zamiast kupować jakieś, wiecie, skarpety, perfumy, czy jakieś covery na telefony, kupcie książkę. Wszystkim wyjdzie na dobre. Na dobre. Na dobre. Coś mi się dzisiaj język plącze. Trzymajcie się. Ciao tutti. Belli e brutti.
Po prostu dlatego jest warto czytać książki, bo można się o nich dowiedzieć, z nich wszystkiego. Można się dowiedzieć, można, można się przy tym uśmiać i warto jest czytać książki przeważnie.